Ronaldinho Gaucho. Mega piłkarz. Ale czy my go trafimy? Jak ja oddałem tyle strzałów i nic. Czy on na Copacabana? Czy gdzie? Coś leci. Roberto Carlos. Pięknie. Ale on miał pierdolnięcie, co? Mega piłkarz. Pięknie, trafiliśmy Roberto Carlosa, legendę. Ładnie. Jeszcze by tak trafić Ronaldinho, co? To by było fajnie. No nic dwa razy się nie zdarzy. O. To chyba nie jest Ronaldinho. Podobny, ale jednak to nie on. Może byśmy inną paczkę zalosowali. Tu jest fajny piłkarz. Tu jest fajny piłkarz. Lautaro. Bardzo fajna karta. Ale oddamy jeszcze strzał na Ronaldinho. Nie. Nie tym razem. Pirlo. Nie. Thomas Estevans. Esteves. Portugal. Au. A tutaj to ciekawe. Ten Kevin De Bruyne. Jak Ronaldinho nie chce wpaść, to może pójdziemy w Kevina De Bruyne. Dani Olmo tutaj fajny.
Dobra, to sobie inną paczkę za chwilę wyczaimy. No Ronaldinho jednak nie dla nas, nie chciał wpaść. Mamy 14 strzałów. Tak, tak. No to nie ma szans już go trafić. Trzeba go odpuścić. Powyciągamy sobie te inne karty z drużyny tygodnia i tak dalej. Fajnie, że chociaż Carlos wpadł. Fajna karta, Cross Specialist. Będzie nam blisko linii biegał, dorzucał. Robercik. Zobaczmy tę nowe kartę. Roberto Carlos. Za kogo on by to mógł wlecieć? Może za Bellinghama? Ciach, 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 ciach. I tu mamy, trochę dobijemy. Lux. 66 punkcików. Szóstka na koszulce. Same szóstki. Trzy szóstki. No i co? Pasowałoby, żeby umiał biegać. Dośrodkować. Coś tam. Aha, tyle. Czyli bronić nie będzie umiał. No to może troszeczkę mniej tutaj. A damy mu troszeczkę tutaj. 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 I tutaj. O, i teraz zobaczcie, podkręcanie. Dorzutka. Może być. Jeszcze dodatkowy ten ma. Boost. Fajnie, fajnie. Dobra. Na razie, aha, jeszcze może pozycja, bym tak środek trafić. Nie. Super. No i super, o to mi chodziło. Będzie też mógł grać sobie tutaj na środku.
Dobra, dzięki za uwagę. Na koniec zadam ostatni strzał po Ronaldinho, a 12 strzałów zostawimy sobie na inne paczki. Ronaldinho jednak nie tym razem. Wyciągniemy go innym razem już. To ktoś z Aston Villa? Nie. Lucas Pires. Dzięki. I ja was zapraszam na Twitcha, na live'y. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się i do usłyszenia.